Witamy Was na kolejnym webinarze. Dzisiejszy webinar będzie poświęcony jak w temacie E-menu oraz KDS i komunikacji z kuchnią. I teraz dwa ogłoszenia na początek, dwa ważne ogłoszenia. Pierwsze, przygotujcie sobie telefony, użyjecie ich dzisiaj. Od razu mówię, to nie będzie, że wyślecie mi blika, nie bójcie się. Będziemy używać telefonów do czegoś troszkę innego. No i drugie ogłoszenie, ważniejsze, do naszego zespołu dołączyła nowa osoba, Jakub. Powiedz może parę słów o sobie, tak żeby wszyscy wiedzieli, czym się będziesz też zajmował.
No dzień dobry. Dzień dobry, cześć wszystkim. Znamy się, przynajmniej częściowo z częścią z Was miałem się już okazję, przyjemność spotkać, również w innych miejscach, w branży, na rynku. Cieszę się, że oficjalnie już tutaj mogę się w GoPosie przywitać. Dołączam do teamu Michała, także będę jednym z Waszych opiekunów. Do Michała Tomkiewicza. Z Michałem oczywiście dalej będziecie mieć też kontakt, naturalnie. Częściowo z Michałem też taki podział regionalny wprowadziliśmy i tym będziemy oczywiście też indywidualnie informować się z Wami, kontaktować. W razie czego ja już jestem, może byśmy właśnie udostępnili też mój numer na czacie dla osób, które od razu by sobie chciały zapisać.
Jasne.
No i oczywiście indywidualnie będę się do Was odzywać. Zapraszam też do kontaktu. Jestem już, działam, działamy. Dzięki w takim razie za głos i oddaję go gospodarzowi spotkania dzisiejszego.
Okej. To na koniec webinaru przekażemy numer telefonu, a teraz zaczynajmy dzisiejsze spotkanie. <clears throat> Dzisiaj spotkaliśmy się, żeby porozmawiać, tak jak wspomniałem, o e-menu, czyli o tym elektronicznym menu, które w formie QR kodu może występować na stolikach w restauracjach. Zobaczmy na razie od strony praktycznej, od strony klienta, jak to wszystko może wyglądać. Proponuję może przygotujcie sobie w tym momencie aparaty, żebyście zobaczyli, jak to wygląda i ja już Wam udostępnię QR kod, pokażę, jak go również w łatwy sposób udostępnić klientowi. Zacznijmy od tego, że QR Code Menu obsługiwany jest przez naszą aplikację GoOrder i to tutaj możemy sobie przygotować zarówno nasz sklep sprzedażowy, no, o czym doskonale wiecie, jak i nasze QR menu. No i teraz po zalogowaniu na lokalizację, tutaj mamy jakąś testową naszą lokalizację w tym momencie włączoną, Możemy przejść sobie do zakładki sklepy i w tym miejscu na dole strony, jak sobie zjedziemy, po prawej stronie mamy coś takiego jak pobierz QR kod. Po kliknięciu w pobierz QR kod możemy zdecydować, co ten QR kod będzie nam tak naprawdę obsługiwał, co on będzie oferował. Oczywiście to może być, czy to będzie zamówienie na wynos w dostawie, nas najbardziej interesuje na miejscu. Tutaj system podpowiada, aby wpisać numer stolika, nie wiem, wpiszmy sobie numer stolika 12 na przykład. Jak widać, QR kod od razu mi się zamieni. No i teraz postaram się pokazać, jak to wygląda. Ja to zrobię też ze swojego telefonu. Mam nadzieję, że to wszystko jest widoczne po lewej stronie. OK. Włączmy sobie aparat. OK. Zeskanuję teraz mój QR kod i jak widzicie na ekranie pojawiło się moje menu. To menu działa w ten sposób, że w porównaniu do standardowego sklepu, jak widzicie, jest wyłączony w ogóle koszyk, czyli użytkownik, klient nasz może tylko i wyłącznie przeglądać to menu. Oczywiście wchodząc w dodatkowe opisy, możemy mieć dłuższy opis tej potrawy, możemy tutaj zawierać również te alergeny, o które coraz częściej klienci pytają. Oczywiście takie menu może działać w kilku językach, tak? Czyli jeżeli jesteśmy tutaj na górze strony włączeni, możemy kliknąć sobie w zakładkę z językami, przełączyć się na język angielski, automatycznie jest to menu nam tłumaczone i w tym momencie po wejściu też również te opisy są tłumaczone. Oczywiście za chwilę sobie przejdziemy do tego, jak to szybko sobie skonfigurować, żeby to nam fajnie i ładnie działało. Natomiast pokażę Wam teraz w szybki sposób, jak klienta przekonać, że może warto jednak te koszyki prowadzić, może warto jednak sobie sprzedawać przez to nasze menu również i przyjmować płatność od razu przy stole. Zamknę teraz ten ekran i jedyna zmiana, różnica, którą my musimy wykonać, to jest przejście do zakładki metod płatności i jeżeli wybierzemy jakąkolwiek metodę płatności, która jest przypisana do tego naszego menu, w tym momencie nastąpi włączenie koszyka. I teraz miejcie na uwadze jedną rzecz, te płatności mogą być dowolne, tak? To może być gotówka u kelnera, to może być karta przy stoliku, ale to mogą być też płatności online, które wspiera nasz GoOrder, więc tutaj jakby to nie stanowi żadnego problemu. No i teraz włączyłem tą płatność w tym momencie test i przejdźmy sobie z powrotem na mój telefon. Mam nadzieję, że go widzicie, zakładam, że tak na ekranie mi się wyświetla. I teraz jak zwrócicie uwagę, tutaj na dole już pojawił mi się mój koszyk, tak? Mam zeskanowany swój QR kod. No i teraz dodatkowa rzecz, którą ja widzę, To jest ten stół, do którego będę mógł zrobić zamówienie. Ja jeszcze raz zeskanuję sobie QR kod, który <clears throat> tutaj utworzymy, żeby to dokładnie pokazać. Czyli weźmy znowu na miejscu, wpiszmy ten 12 numer stołu, zeskanujmy ten nasz QR kod. OK. Otwórzmy widok. No i w tym momencie widzicie, tutaj na górze pojawił mi się od razu numer stołu. No i ten numer stołu będzie się później wyświetlał, za chwilę pokażemy w jakich sytuacjach. No i nabijmy sobie do zamówienia tutaj jakiś chleb, kurczaka zagrodowego, podobno zdrowy, wypoczęty. I jeszcze jakieś buraki, żeby było jeszcze zdrowiej. Wejdźmy w nasze zamówienie. Jak widzicie, koszyk wygląda dokładnie tak samo jak na standardowym GoOrderze. Mamy pozycję. Co ważne, mamy ten numer stołu, który jest już przypisany. Klient nie musi myśleć o tym, że on go musi wybrać dodatkowo. Mamy dane, te dane zależy od nas, jakie zbieramy. Możemy zbierać te dane, możemy wyłączać te dane jako nieważne, natomiast no, zbieranie samego maila czy telefonu skutkuje tym, że później możemy robić te akcje marketingowe, możemy do klienta wysyłać te powiadomienia, notyfikacje czy informacje o jakichś naszych rabatach. Płatność. Widzicie, pojawiła mi się płatność, no i w tym momencie, oho, ktoś już złożył zamówienie. Dobrze, to za chwilę do tego przejdziemy, ktoś był szybszy. No i teraz ja klikam sobie złóż zamówienie, jak widzicie, pojawił mi się numer stołu, czekam na akceptację. Przełączę się teraz do POS-a. Jak widzicie na POS-ie, tu już mam dwie notyfikacje, że ktoś coś sobie już pozamawiał. Zalogujmy się, jesteśmy panem kelnerem. No i moje zamówienie na 96 zł jest tutaj. Tutaj widzę też ktoś zamówił. Tak. Migiem proszę, komentarz stół 12. Mamy tabakę, możemy kliknąć klientowi odrzuć, ale nie będziemy tacy. Klikam akceptuj. Czas realizacji, kiedy mu to do stołu przyniesiemy, niech będzie 30 minut. I w tym momencie rachunek zostaje zapisany, tak? Możemy go od razu zapłacić, ale możemy zostawić go jako rachunek otwarty i wróćmy sobie do kolejnego mojego rachunku. W tym momencie tutaj przejdźmy sobie do przyjęcia kolejnego, akceptuję go, ten będzie czekał 45 minut, czyli ja. No i teraz zwróćcie uwagę, co się dzieje na telefonie.
Nie widać.
Dobrze. No i teraz widzicie, dostałem informację na swój telefon, że mój numer stolika to 12, moje zamówienie zostało zaakceptowane, przewidziany czas realizacji. Mam dane swojego zamówienia, mogę to zostawić w przeglądarce. Jak podałem maila, oczywiście dostałem też maila z tym potwierdzeniem. No i teraz to jeszcze nie jest koniec obsługi tego naszego rachunku. Tutaj wszystko zaakceptowaliśmy, kelner ma ten rachunek. No i co dalej? No dalej kuchnia również dostała to zamówienie, więc teraz jeżeli my przejdziemy do KDS-a, widać, mamy już informację o tym, kiedy było złożone to zamówienie, tak? Mamy informację, na kiedy ono ma być przygotowane, no i wypadałoby zacząć robić to zamówienie. No tutaj standardowa obsługa KDS-a, gdzie zmieniamy te statusy i możemy przyjmować te nasze zamówienia. No i tutaj może przeskoczę trochę do tego tematu, ale chcę pokazać ten cały flow, który wynika z zamówienia klienta przy stoliku poprzez to, że kelner kliknął na POSie, tak, zatwierdzam, po to, co widzi szef kuchni. No i szef kuchni, tutaj może wyjdziemy z rachunku, szef kuchni w tym momencie patrzy na rachunek, nie dowierza i mówi nie, no tu jest coś nie tak, takie zamówienie nie może być zrealizowane, wołamy tego kelnera, tak? Wiemy, że to jest pan kelner, mistrz obsługi. Tutaj w KDS-ie mam coś takiego jak zawołaj kelnera. Klikamy sobie, mamy listę naszych osób, naszych pracowników, którzy teraz są, no i wołamy pana kelnera. W tym momencie na tablecie pana kelnera zawibrowało, pojawiła nam się informacja, proszę o podejście na kuchnię. Pan kelner to zignorował, bo ma tabakę oczywiście, bo musi się czymś innym zająć, ale jak pan kelner teraz się zaloguje na urządzeniu, dostanie jeszcze jeden monit, tak żeby nie mógł już go pominąć. No i w tym momencie wiadomo, że musi stawić się na kuchnię. No to zachowanie trochę usprawnia pracę, bo nie wiem, przykładowo stoją dania na wydawce, kelnerzy nie podchodzą po nie, zawsze możemy kliknąć zawołaj tych kelnerów i na tych urządzeniach pojawi się, że wydawka czeka, żeby te dania odebrać. Oczywiście, jeżeli te nasze zamówienia na KDS-ie zostaną już obsłużone, tak, no to ten monit o gotowym zamówieniu, jak doskonale wiecie, on również będzie wpadał do kelnera na jego urządzenie, więc tutaj też jakby to nie będzie stanowiło problemu, że kelner nic nie wie, co się wydarzyło na jego rachunku. Więc tutaj, jak widzicie, tak pokrótce pokazałem Wam możliwości, jak wykorzystać to QR menu. Na co chciałbym zwrócić Waszą uwagę, dużą uwagę, to jest sposób, jak łatwo jest wygenerować taki QR kod, który tak naprawdę wiąże się z czarną magią dla większości klientów. Jak ktoś słyszy QR kod, to sobie myśli, że to będzie prawie związane z misją na Księżyc, że polecimy i będziemy musieli to wydrukować. Tu natomiast każdy sklep indywidualnie ma ten QR kod tutaj do wygenerowania możliwy i klikając pobierz QR kod, klikając, że nie wiem, chcemy na tym miejscu, wpisujemy stolik, nie wiem, A12, po sektorach, zawsze możemy kliknąć pobierz QR kod i taki QR kod, on się nam zapisze w PDF-ie, możemy go oczywiście sobie, tak, mamy ten QR kod i ten QR kod możemy sobie zawsze wydrukować, no chociażby w drukarni czy na naszej drukarce przykleić go do stołu. Taki QR kod może być też ogólnym QR kodem, który będzie kierował bezpośrednio do naszego sklepu.
No dobrze, tutaj zaraz się pewnie narodzą jakieś kolejne pytania odnośnie tego GoOrdera, ale chciałbym teraz jeszcze przypomnieć Wam, bo to doskonale wiecie, jak szybko przeskoczyć do tego menu w GoOrderze, mając tylko samego POS-a, żeby klient jakby nie tracił za dużo na to wszystko czasu. Oczywiście wychodzimy ze wszystkim od naszego appa. <clears throat> Czyli tak naprawdę tutaj na naszym panelu app.gopos.io zarządzamy sobie tym, jak ma nasze menu wyglądać, czyli poprzez budowanie menu, produktów i kategorii dochodzimy do sytuacji, gdzie w zakładce aplikacje, pokaż więcej, instalujemy ten kanał GoOrder. Na poprzednich webinarach mówiliśmy o tym, jak zainstalować taki kanał GoOrder. Tutaj we wszystkich aplikacjach mamy te nasze aplikacje, które możemy w tym momencie zainstalować i z nich korzystać. No i oczywiście, co doskonale wiecie, również w tym GoOrderze możemy sobie skorzystać z wielu opcji. Taką może nowością, o której jeszcze nie wszyscy wiedzą, jest możliwość wysyłania produktów do GoOrdera po cenniku. To jest bardzo elastyczne, ponieważ nie trzeba budować wtedy osobnego ekranu. Możemy tu bezpośrednio wybierać dowolny cennik i na podstawie tego cennika będzie następowała wysyłka danych do naszego GoOrdera, a co za tym idzie do naszego QR Code menu, gdzie możemy tym w szybki sposób naprawdę sobie zarządzać. Możemy oczywiście włączyć automatyczną wysyłkę naszego menu, no i jak jest gotowe nasze menu, klikając wyślij menu, system od razu zaktualizuje nam nasz sklep i to, co będzie tutaj dostępne na tej naszej stronie QR Code menu, czy jak zwał, tak zwał GoOrder, to wszystko będzie tutaj automatycznie się nam odświeżało. Jak widzicie tutaj, pewnie wszyscy zauważyli, na dużym ekranie, na przeglądarce mamy obok siebie wszystkie rzeczy, tutaj na telefonie oczywiście jest do mobila wszystko dostosowane. Jest to jakby no spłaszczone w jedną kolumnę tak, żeby ten odczucie przeglądania i zamawiania było typowo z zachowaniem mobilnym. O czym jeszcze warto pamiętać, tworząc to nasze menu? Oczywiście wygląd. To jest clue tak naprawdę naszego GoOrdera, czyli to, co ludzie widzą, tak? Weźmy jakiś towar tutaj na przykład, to jakiś jest chleb. Dobrze, weźmy sobie ten nasz chleb. Czyli powiedzcie, mówcie klientowi, że to nie musi być profesjonalna sesja zdjęciowa, tylko po prostu dobra sesja zdjęciowa, nawet telefonem możemy w sposób naprawdę fajny zrobić te zdjęcia i wprowadzić je do naszego tutaj systemu poprzez kliknięcie chociażby dodania więcej zdjęć. Pamiętajcie o tym, że jak dodajemy zdjęcie, to zdjęcie możemy dodawać z tagiem, tak? Takim na przykład jak GoOrder, wtedy na posie te zdjęcia się nie będą wyświetlały, a wyślą się bezpośrednio do GoOrdera i tam będą się one dla klienta pojawiały.
Pamiętajcie również o tłumaczeniach, czyli o włączeniu tego drugiego języka. Wtedy w zakładce tłumaczeń mamy dostęp do języka polskiego, gdzie możemy wpisać opisy, mamy dostęp do języka angielskiego, tak żeby nam te opisy się tutaj fajnie tłumaczyły i żeby można było obsługiwać klientów z zagranicy. Pewnie zaraz zapytacie, jak włączyć te języki, bo nie korzystacie z tego oczywiście na co dzień. W zakładce ustawień mamy coś takiego jak, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo coś strasznie mi przycina tutaj internet. W danych lokalizacji mamy języki, z których będziemy korzystać, tak? Tutaj możemy sobie dodać jeszcze kolejne i z nowości pojawił się ukraiński i wietnamski, można z nich również będzie korzystać. No i tak naprawdę tak przygotowane menu, dopieszczone przez klienta, załatwia sprawę karty papierowej tego naszego menu i redukuje koszty temu klientowi. Każda zmiana ceny, zmiana opisu, zrobienie promocji tak naprawdę dzieje się w czasie rzeczywistym. Nie musimy czekać na przedrukowanie kart czy przygotowanie nowego cennika do wydruku dla naszych gości. Ok, szybko się dzisiaj uwinąłem, ale taki był też tego zamysł. Jeżeli macie do nas jakieś pytania, a to prosimy teraz je zadawać. Dobrze, ja spróbuję włączyć nasze Q&A. Mamy pierwsze pytanie. Dobrze, pierwsze pytanie, czy tłumaczenia sami wpisujemy, czy jest to automatycznie tłumaczone? No jeszcze nie, ale może niedługo AI będzie za nas to robiło. Natomiast to, co wspomniałem AI, czy wszystkiego rodzaju tłumacze na pewno nas w tym wspomogą, natomiast na ten moment tak, musimy sobie to sami przetłumaczyć i wprowadzić. Może to być jakaś część składowa usługi, którą świadczymy dla naszego klienta, wprowadzenie takiego tłumaczenia. Czy możemy włączyć powiadomienia dźwiękowe dla kelnera? Tak, te powiadomienia dźwiękowe, to są dźwięki powiadomień z Androida, więc jeżeli jest ustawione takie powiadomienie, to ten dźwięk zostanie odegrany, tak jak w przypadku tego zamówienia, które wpada nam z zewnątrz. Czy mamy jeszcze jakieś pytanie? Czy wszystko wiecie? Bo wygląda chyba, że wszystko wiecie. To może podzielcie się chociaż informacją, czy jest to dla Was czytelne, zrozumiałe i jak oceniacie poziom trudności, jeżeli chodzi o uruchomienie tego QR Code menu u klienta. Bo z początku to się może wydawać trudne, ja może dość szybko to pokazałem, natomiast chciałem pokazać, jak łatwo można to wszystko skonfigurować i jak łatwo można to klientowi uruchomić, tak aby on z tego mógł korzystać. Dobrze.
Działa fajnie, zwłaszcza dobrymi zdjęciami na demo. Tak, zdjęcia są dobre. No tutaj też mieliśmy webinar, który zachęcam, żebyście obejrzeli sobie, jak robić właśnie te zdjęcia do menu. Tam wypowiadały się dziewczyny, które się tym zajmują profesjonalnie. Natomiast tak jak mówię, to nie jest trudne, to się wydaje klientom, że jest trudne. Ważny jest kąt tego zdjęcia, całkiem dobre światło ze zwykłej żarówki i można to ładnie zrobić i ograć to klientowi. Ważne, żeby wyglądało to ładnie na talerzu i smakowicie, tak jakbyśmy chcieli to zjeść. A problem nie jest żaden. No, można skorzystać też ze zdjęć stokowych, wiadomo, wygląda to trochę mniej profesjonalnie, ale zawsze. Ok, to jeszcze jedna rzecz. Tak jak prosiliście, jak dawaliście sugestie, webinar znowu krótki. Zmieściliśmy się w 30 minutach, taki był jego zamysł. Temat też szybki. Jeżeli macie jakieś pomysły na kolejne webinary, co byście chcieli zobaczyć, co Wam wyjaśnić, szybką konfigurację, czy rozwiązywać jakiś problem, dajcie proszę znać, czy to do Jakuba, czy do Michała. Będziemy starali się zrobić takie szybkie webinary. I tutaj, jak zauważyliście, została zmieniona godzina, przesunęliśmy webinar o 30 minut. Też o to prosiliście, wydaje mi się, że jest ok. Jeżeli nie ma więcej pytań, to nie trzymam Was, bo macie dużo swoich zajęć, no i niestety trzeba gonić do klienta.
Spotkanie w czerwcu, jak rozumiem, mowa o spotkaniu stacjonarnym u nas, to jest planowo drugi etap szkolenia dla Was. W pierwszej kolejności dla osób, które brały udział w pierwszym etapie tych stacjonarnych szkoleń tutaj u nas w GoPosie, w siedzibie. Zapraszamy na czerwiec, kontaktujemy się z Wami indywidualnie. Jak potwierdzimy datę, tak jak mówiłem, prawdopodobnie jeszcze dzisiaj, to też prześlemy agendę, co będzie dokładnie na spotkaniu. Na pewno będą zaawansowane jeszcze bardziej niż ostatnio funkcje, będą multilokalizacje, czyli podpowiemy o tym, jak tam klientom konfigurować, pomagać w konfiguracji do prowadzenia sieci, między innymi, no ale to wszystko jeszcze doślemy w szczegółach oczywiście. No i tak jak mówię, albo 6, albo 13 to potwierdzimy i w planach na najbliższy czas mamy też większą ilość tych spotkań, niżeli to było w latach ubiegłych. Mamy nadzieję się z Wami spotkać jeszcze w wakacje, też może w lipcu i w sierpniu, oczywiście jeżeli czas pozwoli i okresy urlopowe Wasze się nie nałożą, dlatego też pytamy o te dostępności i o te terminy. Mamy nadzieję, że się uda jak najczęściej pospotykać.
Super, dziękujemy Wam. Widzimy się, myślę, niebawem na kolejnym szybkim webinarze. Także do zobaczenia, dzięki za obecność.
Dzięki również.
Trzymajcie się.